'Cause if my heart can't stop it, I'll find a way to block it. I go. I find a way to block it. I go.
Rodziny po uszy w długach, rachunki większe niż marzenia i dramaty większe niż limit na karcie. Pokazuje prawdziwe życie, bez filtrów, ale z komornikiem w tle. Bo w tym reality nie wygrywa się pieniędzy, tu się je traci. Życie na kredycie, codziennie o dwudziestej, w Vento.
Mój tata jest wampirem, a wróżką moja mama. Już przygoda czeka mnie nieznana, dziwna i zaczarowana. Tak to ja, Izadora, kto mnie
Izadora Moon.
Kazachski dzban na podboju Ameryki. Ma brodę, walonki i zero pojęcia o niczym. Szukasz żenady? To masz. Sacha Baron Cohen jako idiota wszechczasów. Borat. W niedzielę o dwudziestej drugiej. W Vento.